Z kodem matheo nawet do 15% więcej przy doładowaniu.
I need.
I don't see anyone top mid, be careful, eh?
I don't have anyone.
You wanna flash A-ups, Zaibu?
I'm blind slot. Tetris, more, more. One more.
One more, let's kill them.
Two more, two more, two more. One more. Nice, Papa, you kill.
Woohoo! Apex, I need flash.
I'm flashing, but always for Papito.
Very good, very good. Good, man.
Mid. One smoke top mid.
A lot of mid, guys, a lot of mid.
Yes.
One top connector.
Go, one.
Nice.
To oni chcieli, Apex.
Ah, moi c'est n'importe quoi. Je les ai éclatés, mais. Trop facile. Flashing mid, Papito.
Wait.
Nice.
One more top mid. Two more, two more, Papa.
Aye, one more.
Up short dead. Care city. One mid. Towards long, care city, care city.
Yeah, okay. Oh, this is bad.
Where are they?
One little bit. Both, they're planting now.
I have smoke flash.
Hur fan är det där lilla fucking long? In city.
Out library. His arch.
Okay.
Arch, arch.
No, I'm so bad smoke.
Easy.
Ale heada dostał!
I'm jumping.
Can you run away very loud with bomb?
Close right side. Nice.
Okay, one more or it was his mistake?
Full control.
Oj, oj, oj!
You wanna? I can flash long. I bought flash. Fuck it, I bought flash.
Up B.
I can flash B if you want.
Do it.
Flashing.
He killed his friend.
Nice.
Two more. One more.
Nice.
One more.
Nice.
Nice.
What?
Easy! Come on, baby!
Still nothing from Unicorns of Love. Ooh, he's gonna find Roland here. He falls down. Nice done from Marky. And here comes the executor towards B. Oh, here B. Mozino is out. Here comes the refract. But I'm not sure if enough Min is here. Finding the player with the bump and of course the second kill. And we're gonna see a 2v2 situation here. Both players from Unicorns of Love, they have to rotate from B, and here is Teacher waiting for them. And oh, here comes the first and maybe a second. Not risking too much. And he goes back and finishing Denim. Probably with that force, they will try to hurt the Kinguin's economy. Mousinho again focusing on B main. Oh, well, and finding one Mousinho meanwhile. And Teacher of course will found three, maybe it's all four on B. On A main, sorry. Chris back here, sorry. Will try his best to win the last round. Finding the first. Or they will avoid this flash or not. What happened there with us, I'm not sure, but they still had one player on very low HP. It's gonna be Dicha and Mousinho will play close. Probably clear. Chris Pai will try to... Oh, he can find it in the last one! Oh, he can clutch this! I'm not sure why he backed off. He definitely have to play. Of course, the aggression is paying off. And Mousinho will smoke the door. Let's see if he's gonna fake it. Yep, of course. Chris Pai not moving at all from Squeaky. And here's still no time. Classic there, bit. But Chris Pai, nice clutch from him. Still, 4 players to go. Oh, QB denying task. It was to the wall. Did show it two, maybe a third one? Both players from Kinguin are on low HP. Even no Ninja finding a third. And there it is. Kinguin winning the cash here against Unicorns of Love.
Ale Movistar nie ma czasu i w ogóle jeszcze bawi się w jakieś obiegóweczki od respa. No Nawrot powinien za moment skosić swoich rywali. Zobaczmy, co zrobi Nawrot, ten jak zdobywa tylko jednego fraga, ale za to Tecek popisuje się świetnym full auto, bomba leży w nieprzyjemnym miejscu i zdecydowanie Movistar przegięło. Oni nie mieli czasu na takie akcje. Tecek zostaje bohaterem, trzeci frag zdobyty. Do tego dosyć sporo tych granatów w posiadaniu drużyny hiszpańskiej, no ale na razie dosyć prosty frag wpada na konto Nexa, reszta ekipy też już przygotowana. Bardzo mi się podoba kontrola mapy ze strony Izako Boars, właśnie szczególnie ta poprzednia runda, gdzie mieliśmy Zerknięcie po fleszu co do Nexa, ależ agresja w wykonaniu snajpera izako boars. No ten stracił AWP. Do tego jeszcze granat dymny, ale jest spora luka. Patitek zauważa rywala, mimo to znowu troszkę zawodzi, ale Tecek, bohater poprzedniej rundy. Myślałem, że jest na straży i przygotowany będzie na to, co za moment zrobi rywal. Do tego jeszcze Mati w BS-ie. No ten atakowany z dwóch stron naraz i możliwe, że za moment izako boars przegra rundę Eko. No zostaje tylko Nawrot, Alex jest wcelowany. Na szczęście jednak Nawrot może to wygrać. No izako boars no może teraz dziękować, że ich ostatni zawodnik zachował ten spokój, ale nie oszukujmy się. Izako boars powinno to wygrać w zdecydowanie prostszy sposób. No wcześniej też był Nex do pomocy, tym razem jednak jeżeli chodzi o Polaków na bombsite B, ci grają w dwójkę. Tecek za to widać, że ciągle chce dzielnie walczyć. No sam zawodnik ciągle próbuje grać na blisko, do tego dorzucony flash, ale za plecy Tecka, mimo to udało się go oślepić. Do tego mamy oczywiście jeszcze zawodnika zamykającego i odelki od małej drabiny. Ale na razie na środku dobrze sobie radzi Mati. Pewnie sobie poradzi Patitek, bo on widzimy, że został troszkę wykurzony. No kontrola mapy, gdzie jest panowie z izako boars? Dopiero teraz mamy jakieś sprawdzenie, ale na szczęście zdobyty kolejny frag, coraz mniej czasu dla drużyny Movistar, a Mati nie ma zamiaru zwalniać tempa i to Mati w sumie zdobywa 4 fragi, mimo że dosyć wcześnie był poobijany. Wcelowany Tecek w okolicach odnogi i Mati, który był wcelowany, ten jednak nie daje rady. No i Polacy gdzieś tam muszą powoli rotację uruchomić, ale Nex pewnie wymienia broń na M4. Patitek też wcelowany w smoku i to może Patitek będzie musiał ratować swoją ekipę za moment. Co do Lowella, ten czeka na pojedynek z Teckiem. Świetnie to przeczytał zawodnik Movistar. No w końcu realna szansa na wygranie rundy na fullu, no ale Patitek wychodzi sobie na BS, zdobywa eliminację, zostaje tylko Alex, ten też przygotowany. No ci jednak zaryzykować nie chcieli. No podjęli taki najbardziej neutralny wariant, czyli nie oddajemy rundy za darmo, ale też nie kupujemy na maksa. No widzimy, jak to wszystko teraz wygląda, no ale pamiętajmy jednak, że Movistar mogło grać teraz fulla, zakupić do zera, a i tak z tej rundy nic by nie wyciągnęli. No ale jednak jesteśmy w takiej fazie spotkania, że chyba jednak trzeba ryzykować. No zobaczmy, jak Polacy ogrywają rywala. Patitek z trzecim fragiem, do tego jeszcze podniesiony AK. No i Patitek kończy nam tą rundę, 4 zdobyte eliminacje. No widzimy, że też troszkę nie dogadali się Polacy, bo jednak dopiero teraz ustalili, kto tutaj zostanie, a w międzyczasie już Hiszpanie wychodzą prawie że bez niczego, a wcześniej taki element zaskoczenia zadziałał rewelacyjnie, ale Polacy już rotują, Polacy doskonale wiedzą, co się święci. Też mają dobre pozycje, no Tecek, ależ! Czujność umysłu w wykonaniu tego zawodnika. Świetnie. Sprawdził jeszcze odnogę, spodziewał się takiego zamknięcia. No Alex ma dobrą pozycję, zaskoczył Nexa, ale została mu jeszcze trójka rywali.
Do tego jeszcze sam Alex mocno poobijany, Nawrot błędu nie popełnia. No Polacy mają smoke, to oczywiście jest dobra informacja. Czekamy na Patitka, kiedy on ten granat dorzuci. Dopiero teraz. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda z perspektywy Lowella, bo to jest 1 na 1 i Patitek chyba będzie próbował na raz rozbrajać bombę. Czy Lowell go przeskanuje? Spore problemy zawodnika Movistar i jednak Izako Boars zgarnia ten 13. punkt. Smoke, który odkrywał go od nogi. No Mati zauważył Sokera. Frag zdobyty. Nawrot jeszcze fleszuje koledza, bo ten mógł wyciągnąć z tej rundy odrobinę więcej. Oj, Mati, myślałem, że zauważył Lowella. Ciekawe dymny. Mati, proszę bardzo, jaki świetny strzał, nagle się wszystko wyrównało. No wcześniej każdą taką sytuację wygrywali zawodnicy Izako Boars. Każde takie 2 na 2, czy też 1 na 2. Pytanie, jak to będzie wyglądało teraz, bo jednak trzeba chyba liczyć ciągle dobrą dyspozycję Matiego, a ten widzimy, że jest świetnie dysponowany. No ale jednak Mixwell jeszcze się rewanżuje, sytuacja 1 na 1, Nawrot tylko 15 HP. No co do Nawrota, ten no ma 14 fragów, 11 zgonów. Zobaczmy może, jak to wszystko będzie wyglądało z perspektywy Polaka. Ten wszystko słyszy, do tego jeszcze uda mu się zająć świetną pozycję. No żeby tylko nie dał Mixwellowi przedostać się za BS, bo to mógłby być jego problem. Ale Mixwell chyba spodziewa się Nawrota w tym miejscu. Zobaczmy, że Hiszpan to sprawdza, chociaż teraz odwrócony bokiem najwyższej rangi. Dziś ta komunikacja jest zabroniona. Oczywiście w turniejach najwyższej rangi lanowych, a my gramy przez internet, bo oczywiście jeżeli chodzi o turnieje SA, ten też jest bardzo wysokiej rangi. No ale co do Polaków, ci chyba chcieliby podłożyć bombę, no ale niestety Mati tej bomby na plecach nie ma. Też samo szukanie fragów, boję się, że na niewiele się zda. Korzystne dla antyterrorysty, no ale Mati, wierzymy w ciebie, trzymamy za ciebie kciuki. Coraz mniej czasu dla antyterrorystów, ci powoli podchodzą pod BS. Mati, widzimy, że moment zawahania chce wykorzystać. Fraga zdobywa 1 na 1, Mati kontra Mixwell. Na razie zafleszowany Mixwell. Na szczęście nie oddaje tego strzału, coraz mniej czasu. Mati, czy ty to zrobisz? Ten powoli wchodzi z nożem. No nie, no niestety, Movistar tą rundę wygrywa, zabrakło ułamków sekundy. Ważny frag zdobyty. Tecek kontra Mixwell, jednak Mixwell. No i Nawrot na małej drabinie. Będzie musiał sam ten atak powstrzymać. Zobaczmy, że od odnogi zamyka akcję Lowell. To jest bardzo mądra zagrywka. A zostaje tylko Nex 1 na 3. Już widzimy, że sam Nex poobijany do 3 punktów zdrowia. Do tego świetny granat od Mixwella i jednak to drużyna Movistar wraca z wyniku 1 do 13. Co się dzieje z tym CS-em, że antyterroryści są tak piekielnie mocni?